Salomon stanął przed ołtarzem pańskim wobec całego zgromadzenia izraelskiego i wyciągnąwszy ręce do nieba rzekł: O Panie Boże Izraela, nie ma takiego Boga jak Ty ani w górze na niebie, ani w dole na ziemi, tak dochowującego przymierza i łaski względem Twoich sług, którzy czczą Cię z całego serca. Czy jednak naprawdę zamieszka Bóg na ziemi? Przecież niebo i niebiosa najwyższe nie mogą Cię objąć, a tym mniej ta świątynia, którą zbudowałem. Zważ więc na modlitwę Twego sługi i jego błaganie, o Panie Boże mój, i wysłuchaj tego wołania i tej modlitwy, którą dziś Twój sługa zanosi przed Ciebie. Niech w nocy i w dzień Twoje oczy będą otwarte na tę świątynię, na miejsce, o którym powiedziałeś, tam będzie moje imię, tak aby wysłuchać modlitwę, którą zanosi Twój sługa na tym miejscu. Dlatego wysłuchaj błaganie sługi Twego i Twojego ludu Izraela, ilekroć modlić się będzie na tym miejscu. Ty zaś wysłuchaj w miejscu Twego przebywania w niebie. Nie tylko wysłuchaj, ale i przebacz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W wielu kościołach dzisiaj przeżywamy wspomnienie, czy właściwie ranga to uroczystość, uroczystość poświęcenia, więc konsekracji Kościoła. Pewnego razu w jednym z kazań słyszałem taki przykład. Kaznodzieja wtedy mówił o telewizorach. Zresztą wydaje mi się, że też taki miałem z popularnymi plecami, czy jak ktoś inny powie, pupą. Taki jeszcze bez pilota, gdzie trzeba było podejść, ażeby go włączyć i wcisnąć guzik, no bo pilotów wtedy jeszcze nie było. No i wtedy, kiedy ten guzik się wcisnęło, wtedy telewizor, jasne, był już włączony, ale póki się nie nagrzał kineskop, to był tylko dźwięk. Wtedy kaznodzieja ten przykład zastosował, mówiąc o Kościele. O Kościele, który jest już, a właściwie jeszcze nie. Już coś z niego mamy, Ale jeszcze nie do końca. To zarówno tak można mówić o Kościele, ale właśnie w tej przestrzeni jeszcze nie do końca. Jeszcze nie do końca mamy tutaj to, co będziemy świętowali w niebie. Nasze świątynie są trochę takim miejscem pod tytułem już i jeszcze nie. Już widzimy Pana Boga, ale jeszcze nie do końca mamy z Nim pełen udział, pełnię łask, pełnię tej chwały, która dopiero tam na nas czeka. Jednak te kościoły, te budynki, w których się gromadzimy, a zarazem dzisiejsza liturgia chce nam powiedzieć jeszcze więcej. Najpierw jest to święto konsekracji. Trochę można byłoby pewnie porównać do chrztu, czy też do narodzenia, do urodzin. Tak jak imieniny to dzień patrona, tak danego człowieka, jak i danej parafii, tak konsekracja to nie dzień imienin, dzień patrona, ale dzień własny tej właśnie świątyni, w której jesteśmy. Jest ona trochę po to, ażeby konsekrować dany teren, aby konsekrować ludzi, którzy tam są. Jedna z bajek z pewnej książki dla dzieci. W pewnym domu na dość wysokiej kolumience stała porcelanowo-kryształowa figurka Matki Boskiej. Stała przy oknie, a słońce, przeświecając przez nią, tworzyło w powietrzu kolorowe smugi, przez co ten pokój lubiany był bardziej niż inne. Było w nim zwykle ciszej. Nie było tam telewizora, radia czy innych hałaśliwych urządzeń. Dziwne, ale tam również nie kłócono się. I tam domownicy szukali spokoju. Któregoś dnia do owego domu krewni przywieźli małego brzdąca, któremu bardzo spodobała się ta figurka i koniecznie chciał się nią pobawić. Domownicy odmawiali, tłumacząc, że jest to dla nich święta figurka i nikt jej do rąk nie bierze. Brzdąc jednak uparł się i gdy nikogo w tym domu nie było, ustawił piramidę ze stołków, wspiął się i gdy nikogo, by się dostać do figurki. Piramida po chwili zawaliła się, strącając figurkę na ziemię. Gdy domownicy wpadli do pokoju, Brzdąc triumfalnie stwierdził, już nie jest święta, już jest w kawałkach. Od tego dnia coś nieokreślonego, pięknego i ważnego zniknęło z tego pokoju bezpowrotnie.
Trochę może być tak, że wtedy, kiedy jestem w świątyni, a może bardziej wtedy, kiedy z niej wychodzę, to wychodzę trochę inny. Taką samą właściwością może cieszyć się miejsce, gdzie się modlisz, ja i ty w naszych domach. Miejsce, które jest jakieś szczególne, a przez to cały budynek albo cała przestrzeń staje się szczególna. Nie byłoby miejsc pielgrzymkowych, gdyby nie punkty pielgrzymkowe. Nie byłoby danej okolicy, gdyby nie stojący tam krzyż, kaplica, kościół. Dalej, każdy kościół będzie miał za zadanie, podobnie jak w niebie będziemy jedno, tak nas jednoczyć. Najpierw nas z Bogiem. Jesteśmy wtedy, gdy przebywamy w kościele, w miejscu, gdzie Pan Bóg wysłuchuje, gdzie pomimo tego, że jasne, możemy powiedzieć, że jest i w lesie, i tam, gdzie jesteśmy w domu, i w parku, no to tutaj jest szczególnie. Tutaj jesteśmy nie tylko w miejscu modlitwy, gdzie On przebywa, ale przez to, że On przebywa, to możemy też być w miejscu bardzo intymnym, bardzo takim wraz z Nim. Po prostu możemy z Nim siedzieć, Jemu towarzyszyć. To nie tylko jednoczenie Boga ze mną, ale również nas obecnych w danej świątyni. Dzisiaj czytania są do wyboru. Nie raz i nie dwa możemy usłyszeć o tym, że to miejsce sprawia, że w nim Bóg buduje świątynię z nas, z żywych kamieni. W Ojcze Nasz też mówimy właśnie Ojcze Nasz. A jak łacinnicy dodadzą albo uzupełnią, to bardziej przetłumaczą Ojcze nas, tu obecnych. To pewnie zadanie, ażeby te cegły, które znajdują się w jednej świątyni, cegły o imieniu Marcin, Jola, Basia, Zosia, Piotr, coraz bardziej do siebie pasowały, coraz bardziej budowały jedną budowlę. Jest to miejsce, które jednoczy nas również w jeszcze innym aspekcie. Katechizm Kościoła Katolickiego w 1419 punkcie powie takie zdanie.
Chrystus, przechodząc z tego świata do Ojca, dał nam w Eucharystii zadatek swojej chwały, udział w Najświętszej Ofierze. Utożsamia nas z Jego sercem, podtrzymuje nasze siły w czasie ziemskiej pielgrzymki, budzi pragnienie życia wiecznego i już teraz jednoczy nas z Kościołem niebieskim, ze świętą Dziewicą Maryją i wszystkimi świętymi. Już teraz jednoczy nas z Kościołem niebieskim, ze świętą Dziewicą Maryją i wszystkimi świętymi. Zbliża się taki czas, który chyba każdemu z nas będzie kojarzył się z przebywaniem na cmentarzu i z myślami dotyczącymi tych, którzy już od nas odeszli. Trzymając się tego słowa, wyraźnie trzeba powiedzieć, nie ma innego miejsca poza Eucharystią, w którym bylibyśmy bliżej niż ci, którzy od nas odeszli. Tu jesteśmy najbliżej. Tu, wtedy, kiedy sprawuje się Eucharystię. Bliżej będziemy tylko w niebie. To miejsce łączy nas, będących w drodze, z tymi, którzy już są w chwale zbawionych, jak i tych, którzy w czyśćcu czekają na nasze modlitwy. Nigdy nie będziemy bliżej. Oprócz tego, że te budynki konsekrują, budują jedność, jednoczą, to również są znakiem. Powołują do tego, ażeby dla świata być drogowskazem. Skoro to my jesteśmy tą świątynią, skoro my budujemy ten kościół z żywych cegieł, jakimi jesteśmy, to to też zaproszenie dla nas, aby być znakiem Bożej miłości, Bożego posłannictwa, Bożej delikatności i wrażliwości. Po każdej mszy słyszymy: idźcie, ofiara spełniona. A to można byłoby bardziej precyzyjnie oddać: idźcie, msza trwa. Ite missa est. To też sposób na konsekrowanie codzienności. Życzę Wam dobrej niedzieli. I takiej niedzieli, która pozwoli na to, ażeby w miejscu modlitwy doświadczyć Pana Boga po to, aby zanieść Go potem dalej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.